Cześć moi drodzy! Przyszedł czas sprawdzić, jak radzi sobie ta ostrzałka M10 z ostrzeniem noża. Do dzisiejszej pracy przygotowałem oczywiście ostrzałkę, nóż. Teraz pokażę Wam, jaki nóż. Nóż Mora. Momencik. Już zamontowałem ten nóż w zaciski, ale chcę Wam pokazać cały proces od początku do samego końca. Z montowaniem i ze wszystkimi. Dobrze, ze wszystkim. Mam nóż Mora. Niby to kształt taki skandynawski na tej Morie jest, ale nie do końca skandynawski, bo widać, że jest naostrzona i tak mi się wydaje, że naostrzona na fabryce w taki sposób zwykły. Nie jak nóż skandynawski, a taki jak naostrzony jako zwykły nóż. Dlatego będziemy ostrzyć dzisiaj nie w szlif skandynawski, a tylko na kąt 18 stopni. Taki kąt jak na tej more. More. Dobra, co oprócz ostrzałki i samego nóża przygotowałem? Kątomierz elektroniczny będzie potrzebny, kamienie diamentowe chińskie, 6 sztuk. Dzisiaj będzie używał 6 sztuk. Dlaczego nie 5, a 6? Bo ten nóż <clears throat> ma taki ubytek na ostrzu i dlatego będę potrzebował kamień, który jest w stanie zbierać dużo wiór na początku ostrzenia. Marker mam, olej wazelinowy, mikroskop, oczywiście, mikroskop będzie potrzebny, serwetki jak najbardziej, oraz deska ze skórą i pasta polska Luxor. No i tak mi się wydaje, że to wszystko. A, jeszcze spirytus. Dlaczego spirytus będzie potrzebny, to ja później Wam pokażę. Dobra, montujemy nóż w zaciskie. Mamy dla tego kluczyk w zestawie. Kluczyk, no, tani, nie jest taki dobry jak w innych ostrzałkach, ale ostrzałka też budżetowa, dlatego kluczyk jest taki prosty w kształcie L. Dobra, nóż jest zamontowany i teraz co? Teraz wyznaczamy kąt ostrzenia, marker, malujemy ostrze, malujemy tę fazę, która jest ostrzem i żeby wyznaczyć, jaki jest kąt, no na przykład weźmiemy 3000 grit kamień i spróbujemy celować w ten szlif, który już jest. No, widać, że Nóż jest naostrzony fabrycznie na kąt większy niż teraz ustawiony przez mnie, ale teraz, a ja ustawiłem kąt 18 stopni za pomocą kątomierza. Moim zdaniem nie ma sensu celować w ten kąt fabryczny, bo nie jest za bardzo taki dobry. Spróbujemy naostrzyć na kąt 18 stopni. Mamy kątomierz, zerujemy go na powierzchni mechanizmu obrotowego. 0 i ustawiamy tu na prowadnicę. Na co zwrócić uwagę? Już ustawiłem kąt 18 stopni. W trakcie mierzenia kąta ostrzenia, w trakcie ustawienia kąta ostrzenia, ta prowadnica ma przechodzić po osi całej ostrzałki. Nie można na przykład w taki sposób, jakby nóż był długi, to nie można byłoby ustawić, no teraz tu też nie. Bo <clears throat> ustawienie i mierzenie kąta w taki sposób nie jest właściwe. Tylko gdy ustawiamy prowadnicę prostopadle do nóża, do ostrza, to w taki sposób mierzenie kąta, ustawienie kąta jest właściwe. Czyli mamy 18 stopni albo 17,9, to nie ma różnicy, bo ja teraz na przykład zrobię tak i będzie inny kąt, bo stół jest nieidealnie wypoziomowany. I rozpoczynamy ostrzenie od gradacji 180. Olej będzie potrzebny. Olej. Tak, kilka kropel oleju na kamień. Sprowadzamy paluchem. Aha, tutaj mało. 4 kropli było za mało, trzeba więcej, bo kamień <clears throat> bardzo dobrze wchłonia. No nie kamień wchłonia oczywiście, dzięki temu, że ziarno tego kamienia jest nie jest małe, duże jest i dlatego olej wchodzi pomiędzy tymi ziarnami. No i lecimy.
Moi drodzy, słuchajcie, <clears throat> jak ktoś z Was kupi tą ostrzałkę, to proszę zwrócić uwagę na to, że ta żółta wkładka w zaciskach jest trochę za długa, widać, że jest za długa i koniec tej żółtej wkładce trochę przeszkadza mi w ostrzeniu, bo <clears throat> ta żółta wkładka czepia się za kamień i trochę przeszkadza. Trzeba odciąć, ale na razie nie mam przy sobie nożyczek, dlatego będę ostrzył jak jest. Jak widać, ostrzałka jest bardzo stabilna, nie trzeba ją trzymać drugą ręką, bo ma wagę 3, więcej niż 3 kg, 3 i 250 gram, 3 kg 250 gram. Zobaczymy, co nam wyszło. Oprócz mikroskopu mam jeszcze lupę. Lupa taka prosta, bez podświetlenia. Zwykła taka lupa ze sklepu biurowego, każdy może ją kupić. Kosztuje 3 grosze, ale jest bardzo przydatna podczas pracy. Ojej. Dobra, wystarczy <clears throat> pracy tej 180. 180. Tak, czyścimy 180 za pomocą oleju. Nanosimy olej, trzemy palcem i wcieramy serwetką. Przechodzimy do 240. Skończyłem pracę 240, 240, tak. Sprawdzam <clears throat> przez mikroskop, w jakim stanie jest krawędź tnąca. Jest ok. Niestety nie mogę Wam to pokazać, ale uwierzcie mi, że ok. I teraz przechodzimy, <clears throat> płynnie przechodzimy od 240 do następnego kamnia. 600. 600 będzie następnym. Dlaczego dobrze ostrzyć chińskimi kamieniami? Bo oni jest mniej więcej w jednej grubości. I to nam daje możliwość, daje nam takie preferencje, że można w trakcie ostrzenia nie zmieniać kąt ostrzenia. On jest zawsze taki sam. Dzięki temu, że każdy kamień pod względem grubości jest taki jak przedwstępny i następny kamień będzie taki sam jak, no, zrozumieliście, tak? Czyli w zestawie kamienie są w jednej i tej samej grubości. Dlatego nie zmieniamy tutaj, nie podwyższamy kąt ostrzenia i jest to <clears throat> dobrym plusem dla chińskich kamieni. Skończyłem pracować 600 i przechodzę do następnego kamnia 1200. 1200.
Tak, smaruję kamień. Ech, za dużo oleju. Za dużo. Serwetką wycieram. Tak, i lecimy dalej. Skończyłem pracę 1200 i teraz możemy sprawdzić, jaka jest ostrość. Jeszcze nóż nie naostrzony, ale możemy już sprawdzić, gdzie jesteśmy na tym etapie. No, widać, że papier tnie. Dobra, a ja się oprócz tego przygotowałem do sprawdzenia ostrości z Kauflandu <clears throat> taką ulotkę i zobaczymy, jak będzie z tą ulotką. No też daje sobie radę. Dobra, a jeszcze przed nami gradacja 2000 oraz 3000. Zakładam nóż z powrotem do ostrzałki. Zawsze mówię, że nie można cisnąć na kamień w trakcie ostrzenia. Zawsze ostrzymy, podtrzymając kamień od dołu. Nie ciśnij. Im bliżej jesteśmy do końca ostrzenia, tym więcej mamy obracać nóż na jedną i drugą stronę. Bo na tym polega ostrzenie skuteczne i pozbycie drutu, bo drut zawsze jest i tego drutu mamy pozbyć się. No i ostatni kamień, który... O, ty jaki ostry jest. Słuchajcie, dobra stal na tej morze. Nie ufałem. Nie ufałem tej morze. Myślałem, że jest stal taka nie bardzo dobra, ale widzę, że nie jest zła. Słuchajcie, ja trochę podniesie ten kąt ostrzenia w końcu. Trochę tak na jakąś tam dziesiątku stopnia. Tak, tutaj mam mufę do <clears throat> dokładnego ustawienia kąta i dokładnej zmiany kąta. Jak to działa? <clears throat> Ta mufa jest gwintowana i ja zwolniam węzeł poślizgowy, zwolniłem go. Teraz tą mufą mogę trochę Zwiększyć kąt i blokuję węzeł poślizgowy. I teraz już na pewno jestem na krawędzi tniącej. Na samej tej ostrości. Tak. Z tą gumką żółtą jest trochę problem, ale trzeba ją odciąć. Tak. I już blisko do końca. Słuchajcie, jakieś to kamienie na ostrzu. Trzeba to wyczyścić. Bo bardzo nieprzyjemne jest, jak w trakcie ostrzenia jakaś tam cegła pomiędzy kamieniem a ostrzem. Dobra, no i na tym skończymy. <clears throat> Jeszcze raz sprawdzimy ostrość. Jak demontować ramkę z ostrzałki? <clears throat> Proszę zwrócić uwagę, <clears throat> nie można demontować ramkę w czasie, gdy magnes jest przyklejony do kotwicy. Odklejamy magnes od kotwicy i w tej pozycji można zwolnić ramkę. Zwolniamy ramkę. Dobra, mi się podoba. I teraz już można zdemontować, wyjąć nóż z zacisków i ostatni ruch ja Wam teraz pokażę, co robimy na ostatnim etapie. Op, magnes. Straszny taka słomeczka. <clears throat> No i teraz ostatni ruch, ostatni etap to deska ze skórą. Teraz pokażę Wam, jak nanieść pastę na deskę. Chodzi o pastę Luxor oczywiście. Nie wiem, jak z innymi pastami, to inny temat, ale z Luxorem jest tak, że Luxor ten lubi spirytus. Uwilżamy spirytusem skórę. Tak, trochę na pastę i mamy możliwość nanieść pastę na skórę. Tak, jeszcze. Spirytus oczywiście nie pitny, spirytus techniczny. No i teraz w jaki sposób jest pasta naniesiona na deskę. Używam taki trójkąt, aby Sprawdzam. To jest taki sprawdzan do kąta, na którym będziemy wyprowadzać ten nóż na skórę. Tak, ustawiam na ten sprawdzan i już mniej więcej wiem, pod jakim kątem trzymać nóż. Dobra. Moim zdaniem tego wystarczy. No i jeszcze raz. Moi drodzy, powiem Wam szczerze, że cała przyjemność jest ostrzyć na tej ostrzałce, jest ciężka, bo waga robi robotę. Jest ciężka, dokładna i jak widzieliście, to żadnego problemu z ostrzeniem noża nie ma. Tylko wydał trochę dużo czasu na etapie przedwstępnym, bo miałem na ostrzu wybicie, którego chciałem pozbyć. No i na dzisiaj to tyle. Dziękuję za oglądanie filmiku i do zobaczenia w następnym odcinku. Pa!